Oto paradoks, który tkwi w samym sercu ludzkiego doświadczenia. W chwili, gdy postanawiasz się zatrzymać, wszystko zaczyna przyciągać cię mocniej niż kiedykolwiek. Kiedy mówisz „dość, skończyłem z tym”, wszechświat jakby się uśmiechał i szeptał „naprawdę?” A zaraz potem fala pokusy nadciąga, gwałtowna, nieustępliwa, jakby chciała udowodnić, że wcale nie jesteś jeszcze wolny. Carl Jung powiedział kiedyś: Wszechświat nie nagradza twoich intencji. On wystawia na próbę twoje czyny. To, co myślisz, że już przezwyciężyłeś, powróci. Nie po to, by cię zniszczyć, lecz by zapytać, czy naprawdę rozumiesz to, co próbujesz kontrolować? Wielu ludzi myli się, wierząc, że cielesne pragnienie czy popęd to wróg, którego trzeba pokonać. Zaczynają wojnę z samym sobą. Używają woli jak broni, by stłumić pożądanie, jakby instynkt był dzikim zwierzęciem, które trzeba zamknąć w klatce. Ale nie widzą, że im bardziej próbują je uciszyć, tym silniejsze, sprytniejsze i bardziej przebiegłe się staje, wracając pod nową maską. W języku Junga to właśnie cień. Ta część nas, którą odrzuciliśmy. Niesie w sobie energię życia, emocje i fragmenty duszy, z którymi jeszcze nie mieliśmy odwagi się spotkać. Pożądanie w tym sensie to nie tylko pragnienie ciała. To symbol, wiadomość z głębi cienia, z miejsc w naszej świadomości, które wciąż czekają na światło. Pewien mężczyzna powiedział kiedyś, że po decyzji o wstrzemięźliwości świat wokół niego stał się bardziej czuły. Spojrzenia ludzi, obrazy, nawet sny zaczęły pulsować dziwnym, magnetycznym napięciem. Czuł się atakowany. Ale to nie świat zewnętrzny go atakował. To jego własne wnętrze się obudziło. Bo pożądanie nie znika tylko dlatego, że powiesz nie. Ono zmienia kształt, przemieszcza się, szukając innego sposobu, by zostać zauważonym. A im bardziej je tłumisz, tym bardziej staje się natarczywe, jak dusza, która nie może zaznać spokoju, dopóki nie zostanie wysłuchana. Może więc wszechświat cię nie karze. Może tylko sprawdza, czy jesteś gotowy, by porozmawiać z samym sobą. Bo jeśli jedynym, czym dysponujesz, to dyscyplina, to nadal walczysz z ciemnością, używając ciemności. Ale jeśli potrafisz spojrzeć w nią z odwagą i powiedzieć: tak, czuję, tak, pragnę, tak, mam w sobie dzikość, która chce żyć, to właśnie wtedy cień traci swoją moc.
Jung wierzył, że wolność nie rodzi się z tłumienia, lecz z poznania. Kiedy widzisz pożądanie nie jako grzech, lecz jako przesłanie, gra psychiki się kończy. Nie musisz już uciekać ani walczyć. Stoisz pośrodku burzy i nagle burza cichnie. W tej chwili nie jesteś już wojownikiem, który próbuje pokonać pokusę. Jesteś obserwatorem. A w tym spojrzeniu moc się odwraca. Nie ma już muszę wygrać. Jest tylko rozumiem. I właśnie w tym rozumieniu pożądanie zaczyna się rozpuszczać, odsłaniając coś głębszego. Nie pragnienie ciała, lecz tęsknotę za życiem, za odczuwaniem, za połączeniem się z czymś prawdziwym, dzikim i nieskończenie ludzkim. Jest pewna prawda, której większość ludzi woli nigdy nie dotykać. Pożądanie nie jest złoczyńcą, jest najuczciwszym lustrem duszy. Odbija dokładnie to, co próbowałeś w sobie ukryć. Nie pragniesz drugiego człowieka. Pragniesz tej części siebie, której jeszcze nie odważyłeś się przeżyć. Carl Jung nazwał to cieniem, the shadow. To wszystko, czego twoja świadomość nie potrafi zaakceptować. Złość, żądzę władzy, chęć dominacji, ale też słabość, kruchość i bezbronność. Kiedy spychasz te aspekty w głąb nieświadomości, one nie znikają. Czekają, aż wrócą. W formie, której najmniej się spodziewasz. Jako obsesja, jako natrętna żądza, albo jako zachowania, nad którymi tracisz kontrolę. Jung napisał kiedyś, dopóki nie uświadomisz sobie tego, co nieświadome, będzie ono kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Brzmi filozoficznie, ale to niezwykle praktyczne spostrzeżenie. Bo gdy tracisz głowę dla kogoś, to wcale nie musi znaczyć, że ta osoba jest wyjątkowa. Być może po prostu niesie w sobie obraz części ciebie, którą dawno porzuciłeś. Ona jest tylko ekranem, a film toczy się w twoim wnętrzu. Znam historię pewnego mężczyzny po trzydziestce, zdyscyplinowanego, sprawnego, trzymającego się z dala od pokus. Wierzył, że kontrolując swoje pragnienia, stanie się czysty i silny. Ale im bardziej się starał, tym bardziej jego umysł zalewały obrazy i fantazje, których nie potrafił uciszyć. Zaczął nienawidzić samego siebie, a każdy upadek czuł jak rozpad duszy. Dopiero podczas terapii zrozumiał coś druzgocącego. Nie walczył z pożądaniem. Walczył z własną żywotnością, z tą dziką, wolną częścią, którą stracił jako dziecko, kiedy nauczono go, że dobry mężczyzna nie pragnie.
Pożądanie nie było demonem. Było wołaniem duszy, która chciała znowu żyć naprawdę. I wtedy, gdy przestał się opierać, stało się coś niezwykłego. Energia, która wcześniej go gnębiła, zaczęła płynąć w inną stronę. W muzykę, w pracę, w obecność pełną życia i autentyczności, której nigdy wcześniej nie znał. Pożądanie zostało przetransformowane, nie zniszczone. Współczesny człowiek często wybiera jednak odwrotnie. Zakłada maskę, by ukryć to, czego się w sobie boi. Jung nazwał tę maskę personą, społecznym kostiumem, który ma zrobić, że będziemy akceptowalni. Dla wielu to obraz mężczyzny zdyscyplinowanego, człowieka ponad instynktem czy duchowego czystego. Noszą tę maskę latami i wierzą, że to ich prawdziwe oblicze. Ale problem w tym, że maska nie potrafi oddychać. I prędzej czy później cień rozrywa ją na strzępy. A kiedy to się dzieje, nie zmagają się tylko z poczuciem winy, lecz z czymś znacznie głębszym. Z przerażającą myślą: nie jestem tym, kim myślałem, że jestem. Cała konstrukcja ja zaczyna się chwiać, bo została zbudowana na fundamencie zaprzeczenia. Wtedy cień przestaje być pojęciem z książki. Staje się żywym koszmarem domagającym się prawa do istnienia. Jung wierzył w tym, że dojrzałość psychiczna nie polega na wyeliminowaniu cienia, lecz na jego integracji. Nie możesz stać się pełnym, jeśli żyjesz tylko połową swojego światła. To, czego nazywasz ciemnością, jest często po prostu światłem, którego jeszcze nie zauważyłeś. Kiedy masz odwagę spojrzeć w pożądanie nie przez pryzmat winy, lecz ciekawości, dzieje się coś cudownego. Odkrywasz, że pod jego powierzchnią kryje się czysta energia życia, tęsknota do połączenia i pragnienie, by naprawdę czuć. Bo w istocie pożądanie nie chce cię zniszczyć. Chce, byś wrócił do siebie, do życia, które zakopałeś pod warstwami moralności i dyscypliny. Problem nigdy nie leżał w pragnieniu. Problem leży w strachu przed jego pełną, nieokiełznaną mocą.
Czy kiedykolwiek zadałeś sobie pytanie, co tak naprawdę sprawia, że pożądanie ma w sobie tak ogromną siłę? Czy to tylko instynkt biologiczny? A może coś głębszego? Sposób, w jaki uciekamy przed czymś znacznie bardziej przerażającym niż sama żądza, przed pustką w nas samych.
Carl Jung twierdził, że większość ludzkiego cierpienia nie pochodzi z instynktu, lecz z utraty kontaktu z własną duszą. Kiedy tracisz sens, kiedy życie staje się mechaniczne i pozbawione smaku, pożądanie pojawia się jak zastrzyk adrenaliny. Daje ci iluzję życia. Kilka sekund intensywności, podczas gdy w środku jesteś zimny i odrętwiały. Nie jesteś uzależniony od przyjemności, jesteś uzależniony od uczucia, że naprawdę żyjesz. Pewien mężczyzna opowiedział, że po utracie pracy i rozstaniu pogubił się zupełnie. Próbował medytować, spacerować, czytać książki, ale w ciemności zawsze wracał do rzeczy, które dawały mu choć odrobinę emocji. Obrazy, fantazje, zachowania, których sam się wstydził. Wiedział, że to nie rozwiązanie, ale przynajmniej wtedy coś czuł. To wcale nie jest odosobniona historia, bo na głębszym poziomie pożądanie nie dotyczy ciała. Dotyczy żywotności. To głos zapomnianej części ciebie, tej, która pragnie czuć, doświadczać, płonąć. Współczesny świat czyni nas emocjonalnie odrętwiałymi. Pracujemy, konsumujemy, rozmawiamy, ale rzadko kiedy naprawdę odczuwamy. Dlatego pożądanie działa jak wstrząs elektryczny, chwilowo ożywia zablokowaną energię wewnętrzną. Jung porównał to do rzeki libido, energii życia. Kiedy nurt zostaje zablokowany, szuka innego ujścia. Jeśli nie pozwolisz tej energii wyrazić się przez twórczość, uczucia, pasję, znajdzie drogę na skróty, przez instynkt. Nie dlatego, że to złe, lecz dlatego, że to jedyny kanał, który został otwarty. Problem w tym, że gdy fala mija, zostaje pustka. Bo ekstaza nie potrafi wypełnić wewnętrznej próżni, ona tylko na chwilę pozwala zapomnieć, że ona istnieje. I tak koło się zamyka. Pragnienie, spełnienie, pustka i znowu pragnienie. A po każdym cyklu rośnie w tobie przekonanie, coś jest ze mną nie tak. Ale to nie zepsucie. To znak, że uciekasz przed czymś głębszym, przed lękiem przed samotnością, przed bezsensem, przed własną kruchością. Jung zauważył, że w każdym uzależnieniu tkwi zniekształcone pragnienie świętości. Ludzie nie są uzależnieni od substancji, lecz od utraconego doświadczenia duchowego, tej chwili, w której czuli się połączeni z czymś większym niż oni sami. Pożądanie jest więc nieudolną próbą odzyskania utraconego Boga.
Paradoks polega na tym, że to właśnie w momencie, kiedy przestajesz uciekać od pustki, świętość zaczyna się objawiać. Kiedy masz odwagę usiąść w ciszy, poczuć samotność bez ucieczki w ekran, bez fantazji, odkrywasz, że ta pustka wcale nie jest pusta. Jest jak spokojne jezioro, pod którym kryje się ocean niespożytej energii. Wielu ludzi boi się tego uczucia martwoty, sądząc, że to jest znak śmierci wewnętrznej. Ale Jung by powiedział, to właśnie początek prawdziwego życia. Bo dopiero kiedy dotkniesz tej przestrzeni, możesz ponownie połączyć się ze źródłem. Z tą samą energią, którą wcześniej znałeś tylko przez pożądanie. Cisza, jeśli potrafisz w niej wytrwać, otwiera nowy wymiar istnienia. Tam nie potrzebujesz bodźców, by czuć się żywym. Sam oddech, bicie serca, ta chwila wystarczą. I kiedy dotkniesz tego stanu, pożądanie przestaje być nałogiem. Staje się strumieniem energii, który możesz wprowadzić, kształtować, przemieniać. Jung nazwał to transformacją libido, momentem, kiedy energia instynktu nie jest już marnowana w działaniu, lecz wznosi się ku twórczości, miłości i rozumieniu. To wtedy pożądanie przestaje być kusicielem, a staje się przewodnikiem. Tak więc następnym razem, kiedy poczujesz, że pożądanie cię depresuje, nie walcz w tym. Zauważ, że to jest energia życia, która poszukuje ujścia. Ta instynktowna gra w ducha nie jest takim mądrym jodnebiuardem, Histiusem, tuż Klobelwerm. To dar i pozwolenie mu się stać się spowoimi lepszych wibracji. I pamiętaj, żeby się nie bał tajemniczego efektu wybuchu granatu. Pustka to dzisiaj prosty symbol czegoś większego niż mój instynkt, energia życia, która może cię choć trochę przerazić, ale jest także pięknym symbolem duchowego rozwoju.
Największy paradoks w drodze przezwyciężania pożądania nie polega na samej pokusie, lecz na pustce, która pojawia się, kiedy już ją pokonasz. Kiedy nałóg ucichnie, kiedy przestajesz być nękany obsesją, wewnątrz otwiera się dziwna cisza. I to właśnie ta cisza staje się najtrudniejszą próbą.
Wielu ludzi opisuje to uczucie jak spadanie w próżnię. Nie ma już pragnienia, nie ma walki, nie ma ekscytacji. Wydaje się, że osiągnęli spokój. Ale w rzeczywistości wkraczają na teren, który Jung nazwał nową pustką. Tam już nie walczą z pożądaniem, lecz nie wiedzą, jak żyć bez niego. Całe życie trwali w oporze, przeciw sobie, przeciw cieniu, przeciw pragnieniu. Ta walka nadawała sens, dawała poczucie siły, moralności, wyjątkowości. A gdy bitwa się kończy, nagle nie ma już nic, z czym można by walczyć, ani nic, co trzeba by udowadniać. I w tej ciszy wraca dawno zapomniany lęk, strach przed bezsensem istnienia. Jeden człowiek powiedział mi kiedyś, że po latach zmagania z uzależnieniem, kiedy w końcu naprawdę się uwolnił, poczuł pustkę tak głęboką, że chciał znowu sięgnąć po to, co zostawił. Nie brakowało mu przyjemności, brakowało mu walki. Przynajmniej gdy walczyłem, miałem historię, w której żyłem. To zdanie odsłania pewną prawdę. Czasem nie jesteśmy uzależnieni od rozkoszy, lecz od samego zmagania się z nią. Jung podkreślał, że ego nigdy nie chce zniknąć, nawet w procesie duchowego wzrostu. Ono tylko zmienia maskę. Kiedy przestajesz być tym, który jest kuszony, ego czyni cię tym, który pokonał pokusę. I wtedy pojawia się nowa, subtelna forma dumy. Czysta, moralna, niebezpieczna. Pułapka na tym etapie polega na utożsamieniu się z obrazem człowieka oświeconego. Wierzysz, że wzniosłeś się ponad instynkt, że jesteś czystszy od innych. Ale właśnie w tym momencie cień powraca, ubrany w szaty duchowej pychy. Nie upadasz już przez pragnienie, lecz przez samozachwyt. Jung pisał: nie ma nic bardziej niebezpiecznego, niż pomylić siebie ze światłem. Bo gdy uwierzysz, że wyszedłeś z mroku, przestajesz się obserwować, a wtedy ciemność znajduje najsubtelniejszy sposób, by wrócić, nie w pragnieniu, lecz w pysze. Na głębszym poziomie przychodzi kolejna próba. Kiedy przekraczasz powierzchowne pożądania, zaczynasz tracić motywację.
To, co dawniej pociągało, praca, miłość, sukces, nagle traci smak. I pojawia się pytanie, skoro już nie gonię za pragnieniami, po co żyję?
To etap, który Jung nazwał duchowym nihilizmem. Pustką bez kierunku, gdzie stare znaczenia się rozpadają, a nowe jeszcze się nie narodziły. Ale dla Junga to nie porażka. To proces przemiany. Bo gdy libido, energia życia, nie jest już pochłaniane przez instynkt, potrzebuje czasu, by się przeorganizować. Ta pustka nie jest końcem, lecz ciszą przed narodzinami nowej formy energii, twórczości, mądrości, współczucia. Lecz jeśli przestraszysz się ciszy i spróbujesz wypełnić się dawnymi bodźcami, wrócisz na początek. Jung porównywał tę drogę do zejścia do piekieł, aby odzyskać duszę. Na pierwszym poziomie walczysz z pokusą, na głębszym z pustką, a dopiero gdy potrafisz pozostać w tej pustce, bez ucieczki, bez wypełniania, zaczyna się prawdziwe odrodzenie. W tej cichej ciemności energia, która kiedyś była uwięziona w pragnieniu, rozpuszcza się i zamienia w miękkie światło, rozlewające się po duszy. I wtedy rozumiesz, że to, czego naprawdę szukałeś, to nie brak pragnienia, lecz wolność pomiędzy pragnieniem a jego brakiem. Wolność nie polega na gaszeniu ognia. Polega na tym, że wiesz, skąd się ten ogień bierze i potrafisz patrzeć, jak płonie, nie dając się spalić. To właśnie wtedy pożądanie przemienia się w światło. Nie jest już wrogiem, staje się częścią całości, świadomie zintegrowaną częścią ciebie.
Kiedy dojdziesz do końca swojej drogi, gdy pokusa przestaje być bitwą, a pustka już cię nie przeraża, coś cichego zaczyna się dziać w środku. Energia, która kiedyś była uwięziona w pożądaniu, zaczyna zmieniać kształt. Nie szuka już ujścia na zewnątrz. Zamiast tego staje się ciepłym, jasnym nurtem płynącym przez twoje słowa, gesty i spojrzenia. Carl Jung nazwał tę chwilę przemianą libido. Momentem, gdy energia instynktu przestaje być tłumiona, a odradza się jako siła twórcza, wrażliwość i prawdziwe połączenie z drugim człowiekiem. Nie jesteś już niewolnikiem pożądania, bo poznałeś je do samego rdzenia. I oto paradoks. Dopiero gdy przestajesz próbować uciec, naprawdę stajesz się wolny.
Wyobraź sobie, że w każdym z nas płonie ogień. Kiedy go tłumisz, staje się niebezpieczny. Pali od środka, odbiera spokój. Kiedy go puszczasz wolno, rozszerza się i niszczy wszystko po drodze. Ale gdy nauczysz się patrzeć na niego, rozumieć, jak płonie, przestajesz się bać. Ogień, który kiedyś cię spalał, teraz staje się światłem. Światłem, które prowadzi ciebie i innych. Jung mówił, że celem życia nie jest doskonałość, lecz całość. Całość oznacza, że potrafisz w sobie pomieścić zarówno światło, jak i cień. Bez potrzeby ich rozdzielania. Nie musisz być czysty. Wystarczy, że będziesz prawdziwy. Bo gdy żyjesz prawdą, energia, którą kiedyś więził strach, zaczyna naturalnie płynąć w stronę miłości i twórczości. W tym stanie już nie szukasz życia poprzez pragnienie. Ty sam stajesz się życiem. Każdy moment, nawet najzwyklejszy, nabiera blasku obecności. Zwykła rozmowa może ogrzać serce. Ciche poranne światło może stać się modlitwą. I wtedy rozumiesz. To, czego szukałeś w płomieniu pożądania, zawsze było tutaj. W oddechu, w spojrzeniu, w prostocie chwili, którą kiedyś uważałeś za pustą. Jung wierzył, że jeśli potrafimy spojrzeć na pożądanie nie przez pryzmat moralności, lecz przez pryzmat zrozumienia, ono odsłoni najgłębsze warstwy duszy. Pożądanie nie jest grzechem, jest wiadomością. A wiadomość ta zawsze mówi o jednym: o tęsknocie za pełnią, za połączeniem, za powrotem do świętości ukrytej w człowieku. Być może wszechświat nigdy nie chciał sprawdzić, jak długo potrafisz opierać się pokusie, lecz jak głęboko potrafisz ją zrozumieć. Bo tylko zrozumienie potrafi ją przekroczyć, nie siłą, lecz światłem świadomości. I pewnego dnia, kiedy spojrzysz wstecz, uśmiechniesz się.
Zrozumiesz, że ta droga nie miała uczynić cię doskonałym, lecz prawdziwym. Cień przestaje być wrogiem. Staje się towarzyszem, który przypomina, że życie zawsze składa się z światła i mroku. To właśnie jest wolność. Nie wolność od pożądania, lecz wolność wobec niego. Nie ma już walki, nie ma ucieczki, jest tylko czysta obecność, gdzie każdy oddech staje się dowodem, że naprawdę wróciłeś. Nie tylko do siebie, ale do samego życia. Bo ostatecznie zrozumiesz, pożądanie nigdy nie było więzieniem. Było tylko drzwiami. A pytanie nie brzmi, czy je zamkniesz, czy otworzysz, lecz czy, gdy przez nie przejdziesz, będziesz na tyle świadomy, by rozpoznać, że po drugiej stronie czekałeś ty sam.